Capcom przeholował. Gdyby można było go przyrównać do człowieka, to byłby pędzącym gościem, który się przewrócił, padając o ten głupi ryj. Już Resident Evil 5 było produkcją stojącą daleko od korzeni serii, ale tam wierzyłem w to, że jej twórcy mieli jakiś sensowny pomysł na jej stworzenie. Jednak z zakończeniem historii opowiedzianej w piątce zamknął się pewien rozdział serii rozpoczęty przy pierwszej grze z cyklu. Niestety grając w Resident Evil 6 nie mogłem pozbyć się wrażenia, że jego autorzy nie wiedzieli, co począć dalej dla tego zasłużonego cyklu. Wydawać się może, że jakiekolwiek świeże pomysły dotyczyły jedynie samej rozgrywki, niczego poza tym. Samo RE6, kultywując wcześniejsze zapędy serii, poszło w stronę gry akcji. Można powiedzieć, że jedynie w kilku momentach produkcji delikatnie naznaczono ją klimatem lekkiej grozy, ale nic poza tym. Wydana w 2012 roku produkcja Capcomu to akcyjniak pełną gębą. Twórcy zmienili system walki i poruszania się w taki sposób, by bardziej przystawał do szybkich wydarzeń na ekranie niż ten powolny i dość statyczny z czwórki i piątki. Teraz mogliśmy poruszać się naszą postacią podczas celowania i strzelania. Mogliśmy robić przewroty czy strzelać z pozycji ziemi. System wyboru przedmiotów zmieniono tak, by łatwiej było nam zarządzać ekwipunkiem podczas akcji. Dla lubiących walkę wręcz dano też możliwość tłuczenia po mordzie niemilców serią efektownych kopniaków czy uderzeń pięścią. Ogólnie Resident Evil 6 można przyrównać do efektownego blockbustera, który kipi od wybuchów, ucieczek przed śmiercią czy co rusz przeskakiwanego rekina. I o ile w piątce i czwórce szybsze akcje poprzedzane były spokojniejszymi momentami, to w szóstce wydaje się, że twórcy ciągle bez przerwy chcą zachwycać gracza jakimiś wybuchowymi scenami. Mało jest tu momentów spokoju, odsapnięcia. Przez 3/4 gry biegniemy na złamanie karku bez chwili oddechu. Przeskakiwanie rekina raz za razem spowodowało to, że gra po prostu po 2 godzinach mi się znudziła. Byłem jedynie obserwatorem wydarzeń na ekranie. Przez te wszystkie efekty, wybuchy, co rusz bardziej bombastyczne wydarzenia kompletnie odkleiłem się od chłonięcia rozgrywki. Sterowałem jedynie postacią ze znudzeniem, patrząc, co tam może jeszcze eksplodować, co spadać na naszych bohaterów. Momenty akcji kompletnie tutaj nie działają, ba, wydaje się, że Resident Evil 6 najlepiej radzi sobie w momentach spokojniejszych. Mi strasznie ciężko się to wszystko oglądało, kolejne efektowne sceny może i na papierze wyglądały spoko, ale ciężko było mi to poczuć przed ekranem. Dość szybko zaznałem przesytu, jakby RE6 brakowało umiaru w dawkowaniu nam akcji. Sama historia, którą tu nam zaserwowano, składa się na 4 scenariusze. Będziemy mieli w nich możliwość pokierowania dobrze znanymi nam postaciami z serii, takimi jak Leon Kennedy, Chris Redfield, Sherry Birkin czy Ada Wong.
Pierwszej wymienionej trójce towarzyszyć będą nowi dla cyklu RE bohaterowie sterowani przez sztuczną inteligencję lub samego gracza. Historia opowiada tu o walce z bioterroryzmem na świecie. Podczas wydarzeń dziejących się w grze miejsce ma ogromny atak z wykorzystaniem wirusa C zamieniającego ludzi w dobrze nam znane zombie. Nasze postaci będą miały za zadanie zatrzymać innego rodzaju ataki i zająć się ludźmi za to odpowiedzialnymi. Wątki naszych bohaterów co jakiś czas będą się krzyżować, jako że dzieje się to wszystko mniej więcej w tym samym czasie. A po skończeniu trzech pierwszych scenariuszy wcielamy się w Adę Wong, której historia spaja wszystkie pozostałe kampanie w jedną sensowną całość. Ogólnie historia przedstawiona w Resident Evil 6 zawiodła mnie. B-klasowe, nieco kiczowate, śmieciowe historie idealnie sprawdzały się w serii począwszy od jedynki do piątki. Fajnie działały w nieco krótszych grach, jednak RE6 to przecież growy blockbuster. Składa się z aż 4 scenariuszy, nie ukrywa też ogromnych aspiracji do bycia czymś wielkim. I historia w konwencji znanej z poprzednich gier cyklu po prostu tu nie działa. Gracz przez kilkanaście godzin oczekuje jakiegoś sensownego zakończenia tej bądź co bądź epickiej historii, a dostaje biedne i tanie rozwiązanie fabularne. Można w sumie powiedzieć, że nasze starania w drodze do napisów końcowych nie są tu właściwie nagradzane. Tak jak mówiłem wcześniej, taka fabuła dałaby radę w mniejszej produkcji, ale nie w takim molochu, jakim jest RE6. Widać, że twórcy nie wiedzieli za bardzo, w którą stronę poprowadzić serię, wydawać się może, że wyczerpały im się pomysły, a i tak trzeba było zrobić następną grę serii jeszcze większą od poprzedniczki. Nie w samej historii RE6 przejawia się brak pomysłu na siebie. Moim zdaniem 4 scenariusze na tę grę to zbyt dużo. Idealnie sprawdzałyby się tu mocne dwie historie, góra 3, ale te niewiele pomysłów rozbito aż na 4 kampanie i takie działanie ma tu swoje konsekwencje. Resident Evil 6 wydaje się produkcją pozapychaną od środka watą. Większość poziomów mogłaby równie dobrze trafić do kosza. Każdy ze scenariuszy składa się tu z 5 rozdziałów, a czuć, że ilość pomysłów jest tu niewystarczająca, by zapewnić tę ilość. Część etapów została tu wrzucona na siłę, byleby dociągnąć do tych 5 rozdziałów, byleby cyferki się zgadzały. Scenariusz Sherry i Jake'a mógłby składać się równie dobrze z 3 części, tylko by na tym skorzystał. I to samo tyczy się reszty historii. Na dodatek część etapów powtarza się w kilku scenariuszach. Gra dawałaby o wiele więcej radości, gdyby skondensowano ją do 2 scenariuszowych, mocnych, solidnych historii. A tak świetne etapy jak ten, gdzie Leon chodzi po opanowanym przez zombie kampusie, czy Chris przedziera się przez ciasne pomieszczenia chińskich mieszkań, rozwadniają się przy sąsiedztwie poziomów pisanych na kolanie. Niestety przez dużo większą część gry wieje tu nudą i brakiem pomysłów.
RE6 to produkcja, która miała ogromne ambicje, jakim nie sprostało zbyt mało nowych pomysłów na serię. I przykro się na to patrzy, bo pomysły takie jak usprawnienie systemu strzelania i poruszania się to kroki w dobrą stronę. Część etapów, jakie przemierzamy w skórze naszych bohaterów, to jedne z lepszych w serii. Widoki mutujących w okamgnieniu wrogów prezentują się tu miodnie. Niestety zapamiętam tę produkcję jako ciągnącą się suchą bułę, która wymęczyła mnie niemiłosiernie. Na dodatek napakowaną fajerwerkami i efektownymi scenami, co jeszcze bardziej mnie od niej dystansowało. Przykro, bo wydaje się, że gra miała potencjał bycia czymś dużo lepszym. Po prostu uparte kroczenie do epickiej wielkiej formy zwiodło ją na manowce i sprawiło, że jest to gra z serii, do której już nigdy nie wrócę. Już dawno się tak nie męczyłem przy jakiejś produkcji, chcąc ją jak najszybciej skończyć. Nie polecam, jest to tylko rzecz dla psychofanów serii, a i tak niekoniecznie im się to może spodobać. Tymczasem to wszystko na dziś. Trzymajcie się. Cześć!